Robert Jakubowski, U K S Olimpijczyk, Drawsko. Przed Wami najważniejszy mecz rundy zasadniczej. Jak przygotowania?
Przygotowania do meczu przebiegają dosyć pozytywnie. Gramy z najsilniejszym przeciwnikiem Stalpro trzeciej ligi, z zespołem, który od początku sezonu zapowiada, że już od razu w debiutanckim sezonie chcą awansować do drugiej ligi. Pierwszy mecz przegraliśmy w Szczecinie trzy zero. Jesteśmy świadomi, że nie będziemy po raz kolejny faworytem tego spotkania, ale liczę, że miesiąc czasu, które poświęcimy na przygotowania do tego meczu, pomogą nam i postawimy się drużynie ze Szczecina i liczę na zwycięstwo w tym meczu.
No właśnie, w tamtym meczu nie wyszło. Dlaczego?
Dlaczego nie wyszło? Trudno powiedzieć. Tak jak powiedziałem po meczu w Szczecinie, pierwsze dwa sety wyglądały dosyć, dosyć jeszcze ok. Trzeci set to była totalna klapa. Można było się wstydzić za naszą grę w trzecim secie. Drużyna ze Szczecina, przegrywając trzeciego seta z nami trzy jeden, wygrała z nami go do dwunastu. Zdobyliśmy dziewięć punktów, a drużyna ze Szczecina dwadzieścia cztery. To już wydaje mi się, że to już było coś bardzo złego dla naszego zespołu, ale liczę, że to się nie powtórzy w rewanżowym meczu w Drawsku.
Możesz zdradzić, jak wyglądają szczegóły przygotowań do tego najważniejszego meczu?
Po meczu ostatnim w Darłowie założyliśmy sobie pewne cele, które chcemy realizować na treningach, co musimy przećwiczyć, doszlifować, żeby nie zawiodło to po raz kolejny w meczu ze Szczecinem. Skupiamy się przede wszystkim na przyjęciu zagrywki, bo siła ognia w drużynie ze Szczecina w tym elemencie gry jest dosyć mocna. Dołączył do nas na rundę rewanżową nowy rozgrywający trzydziestosześcioletni Mariusz Kowalik. Ma to być wzmocnienie właśnie na mecz ze Szczecinem, na turniej finałowy i ewentualne baraże o drugą ligę. I uważam, że jeśli będziemy w stanie dobrze przyjmować zagrywkę przeciwnika, to doświadczony rozgrywający poukłada tak grę, że nasi ofensywni zawodnicy będą mogli spokojnie zdobywać punkty dla naszego zespołu.
Ostatnio jak rozmawialiśmy, byłeś kapitanem, teraz już nie jesteś. Co się wydarzyło?
Nie jestem kapitanem drużyny z tego powodu, że zmieniłem pozycję na boisku. Sezon zaczynałem jako rozgrywający i wyborem zawodników z drużyny zostałem kapitanem zespołu jako osoba miejscowa, wychowanek klubu. Wróciłem na swoją nominalną pozycję libero.
W przepis-, w przepisach siatkówki jest tak, że libero nie może być kapitanem zespołu, dlatego też zmiana kapitana na Jędrka Śląskiego.
Będziecie pracować nad tym, żeby ta hala w Drawsku wypełniła się po brzegi na ten finałowy mecz?
Jak najbardziej. Już zapowiedzieliśmy na fanpage'u klubowym, że mecz zbliża się wielkimi krokami. Liczymy na to, że hala wypełni się po brzegi, ponieważ to nam może bardzo pomóc. Kiedy poczujemy swoich ludzi, doping na trybunach, będziemy niesieni oklaskami kibiców. To może być nasz duży atut i bardzo bym chciał, żeby było jak najwięcej osób, które nas będą wspierać podczas tego spotkania.